No i dzień dobry, witam bardzo, ale to bardzo serdecznie w nowym odcinku z serii otwierania skrzynek na stronie C S G O Skins. No i co, na samym początku powiem wam, że mamy nowy evencik, evencik Most Wanted. Zobaczymy, jak te skrzyneczki będą oddawały, co fajnego z nich będzie lecieć. No przede wszystkim zobaczymy, co w nich jest. Myślę, że zapolujemy sobie na tą za dwieście dziesięć złotych, może jakiś proficik nam wleci, może pojedziemy z nią na jakąś bitewkę, to za chwilę się okaże, ale ja zaraz jeszcze na starcie przypomnę wam o tym, że możecie wpadać na C S G O Skins z kodem troglo, wtedy będziecie mieli dziesięć procent bonusu przy wpłacie i darmowe dwa złote i dziesięć groszy dla nowych, dla nowych użytkowników strony, właśnie z kodem troglo. Więc tak to wygląda, metod płatności jest trochę, możecie wpłacać sobie kasę przez Blika, przez Vizę, przez swoje skiny, przez kryptowaluty, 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 przez Google Pay, przez Apple Pay, przez Zen, przez gift cardy, więc no jest m-, rzeczywiście mnóstwo opcji, a my przechodzimy do otwierania, przechodzimy do otwierania skrzyneczek i myślę, że zaczniemy sobie od jakiejś bitewki rzeczywiście i rozdam wam dzisiaj jakiegoś skina, zaraz coś wyczarujemy. E, aczkolwiek na razie zróbmy sobie tak, em, Getaway Case, otwórzmy sobie tego Getaway Case'a, ale na, na bitewce Getaway Case, zróbmy takich pięć skrzyneczek, czterysta dwadzieścia, czterysta dwa, cztery dwa zero. Zobaczymy, czy, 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 czy odda. Zobaczymy też, czy ktoś dołączy, czy będziemy musieli czekać na bota, ale wydaje mi się, że długo czekać nie będziemy musieli, więc chwilę możemy poczekać. E, dam jeszcze oczywiście, mm, C S G O Skins na cały ekran. No i co, i co, i co, i co, i co, i co, i Famas. I to jest lepszy drop niż naszego rywala, dziewięćdziesiąt osiem złotych. Mamy już jakąś przewagę. Dobry początek, dobry start. Tego potrzebowaliśmy. Ładny U M P. O ja pierdykam. Krakow. A W P dało oponentowi. No i co? I Famasa teraz. No to dobry był tylko początek z tego, co się, z tego, co teraz widzimy. No nie. No nie, no nie, no nie. Musiałoby nam coś grubego dać. Coś o stówę droższego niż rywalowi. Mecha Industries. No niestety, no niestety. Zróbmy, zróbmy taką samą bitwę. Wypróbujmy jeszcze raz tego Getaway Case'a. Eee, serii, jeszcze raz. Dobra, robimy ci, robimy ci odwet, panie serii. Ser, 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 Famas. Znowu dobry początek. E, gorszy od e, naszego rywala, bo jemu wydropił, e, akurat Nemesis tak z dupy, Minimal Wear, Star Trek, teraz Famas. E, teraz nam Nemesis, ale field tested, field tested, field tested. Dobra, no jest w miarę, chociaż ten Woodsman też tyle warty, co ten Mecha Industries. Mecha Industries jemu lepszy. Boże, Boże. Widzisz i, i nie grzmisz. No nie, no nie, no dobra, no to do trzech razy sztuka, to do trzech razy sztuka. Spróbujmy to jeszcze raz. Spróbujmy to, spróbujmy to zrobić jeszcze raz. Możemy teraz tak, bo już nie klikłem tego przycisku.
A dajmy dziesięć. Pójdźmy, w, pójdźmy tutaj na całość. Pójdźmy tutaj na całość. No zobaczymy, czy Seri w to wejdzie, czy jest twardzielem, czy jest miękką frytką. Dawaj Seri, tak jesteś twardziel, to spróbuj teraz rzucić wszystko, co wygrałeś w poprzednich dwóch bitwach na szale. Zobaczymy, czy wejdzie, czy, czy, czy wejdzie. No czekam na niego, no liczę na niego, że tutaj nie spanikuje, ale chyba gra taktycznie. Chyba gra taktycznie, już chyba nie chcę podejmować rękawicy. Zobaczymy, czy ktoś inny to zrobi. Możemy odliczyć. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery. Fines, Fines, o nie, Fines ty Franco. Starcie siatkarzy. Starcie siatkarzy. No i co? Kajmaka mu daje, ty. No, Monster Mashupa. Ja tak trochę się mylę w tych uspach czasami. Mi M P dziewięć? Uuu, lala, dobra. Hydrę. Hydra, hydra, hydra. Miły M P mu Famasa. Prowadzę, Boże. K O Factory dał mi malware. On prowadzi. Nie no, co tu się dzieje? Dobra, Monster Mashup, ładnie, sto trzydzieści dwa złote. Niesprowadzenie, jest jakaś przewaga. Mega Industry. Nie. Nie wytrzymam. Nie wytrzymam banana. Jemu tego Galila daję. Dobra, trzy, trzy, trzy T, to się jeszcze może odwrócić. To się jeszcze może odwrócić. Dwie. O, o, o. Nie, no nie wytrzymam. Sandstorma mu dało. Sandstorma mu dało, no nie. No nie, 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 no dobra, zostawmy, zostawmy może tą skrzynkę, bo coś tutaj nie chodzi. No nie był to dla nas zbyt idealny, zbyt idea, to nie były dla nas zbyt idealne walki, zbyt idealne walki, jeśli chodzi o get, Getaway Case'a. Otworzę tego Secret Case'a. Secret Files Case. Tajne pliki. Skrzynka tajnych plików. Wino Prismo. Ładna petka, no ale teraz się tak petkami nie gra. U, tu oddało. Mount Fuji. pięćdziesiąt cztery złote. dwadzieścia jeden, możemy to pokręcić. O, też tu oddało. Ale ogólnie to tak... O, też oddało. Czekaj, oddało tak. Cyrex i Obrzyn. Dobra. Teraz się z M P dziewięć gra. Mogę pokręcić jeszcze, poszukać tej M P dziewięć ładnej jeszcze raz. I mogę wam ją, mogę wam ją rozdać. A wytestujemy przy okazji tą skrzynkę, jak ona dropi. Możemy... Możemy tak zrobić. Myślę, że to jest dobry plan. Tylko żeby teraz dropło. O, skin do Zeusa tam jest.
Skin do Zeusa, M K była. Dobra, trzydzieści jeden złotych, Mount Fuji, M P dziewięć. Teraz M P dziewięć się gra, a więc ta M P dziewięć dla osoby, która wymyśli, no bo to już było. Dobra, wymyślcie jakiś koment-, w komentarzu jakiś nick dla mnie, który też by dla mnie pasował, jakby nie był troglo, jakby nie był troglo, troglodyta, no to wymyślcie jakiś nick, który by, by idealnie odwzorowywał to, jaką jest tą osobą i po prostu do mnie by pasował w świecie internetu. E, Ja odbieram dla was tą M P dziewięć, w następnym odcinku mm, wybierzemy zwycięzcę. Ja was poinformuję na następnym odcinku, kto, kto, kto ją zwyciężył. A teraz z wami się żegnam. Pamiętajcie o kodzie troglo, e, i pamiętajcie, że, że jeśli danego skilla nie da się wypłacić, o, no właśnie, to można wejść na Exchangera i tam kombinować, to zrobić. Ja w każdym razie postaram się tą M P dziewięć dla was wyciągnąć. Aha, mam aktywną wymianę tego samego przedmiotu, rzeczywiście może tak być, więc, y, po prostu ja ją wyciągnę, będziecie ją mieli, a pamiętajcie też o zakładce Exchanger. A teraz z wami się żegnam, życzę miłego dnia, bo jest fantastyczna pogoda. Pa, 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 pa.